Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z tej gry. Niech mi się myszka tylko ogarnie. Okej, yy, witam was w kolejnym odcinku z tej gierki. Nie pamiętam, jak ona się tam nazywa, ale to jest mało istotne. To jest kolejny odcinek, czyli kontynuacja tamtego. Yy, ja sobie tylko to na szybko zapiszę. Jadę się tylko uleczyć i zaczynamy atak na tamte mniejsze kraje już tam podległe. I przejmujemy może dzisiaj już całą Europę. Znaczy może całą Europę, cały świat. Okej, wiecie co? Ulepszmy sobie atak. Tak do czterdziestu. No i do obrony sobie dodajmy. Eee, I tak o, i teraz będziemy atakować Hiszpanię czy Maroko? Maroko myślę, że najpierw zaatakujemy, nie? Ile oni to mają hajsu? Malutko, okej. Maroko, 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 to jest chyba to. Nie, to nie jest to. Maroko. Ohohoho. To jest to. Wypowiadamy wojnę. No i co? No i wchodzimy tutaj jak do siebie. Proszę bardzo. Okej. O, to już będzie po nim. Także pyk. O, tylko ja go uderzyłem i wystarczyło. Dobra, niech będzie, niech będzie jako sojusznik, znaczy marionetka. E, zaatakujemy też teraz e, Hiszpanię. E, Hiszpania, Hiszpania, Hiszpania. Wypowiadamy wojnę. Aha, już, już dostatecznie dużo naturę zrobiliśmy. Wielka Brytania wypowiedziała wojnę nam. Wielka Brytania, nie podobasz mi się. No to cóż, muszę cię zlikwidować. Nie boimy się jej. Oj, oj, możemy dostać po dupie. A, ale od razu atakujemy. Oczywiście nasz sojusznik dostał. Poszedł spać i się uleczył w międzyczasie. Nie, myślę, że nam się uda dobić go. Pięknie, pięknie leży. E, także już go dobiliśmy. Myślę, że tutaj też zaatakujemy. No, ja pierdaczę. Wielka Brytania oszukuje. E, dobra. Co oni zrobią? Nic nie zrobią, oni już leżą. No leżą. I my dobijamy. Nie, nie dobijamy? Oj, oj, oj. Troszkę źle. No dobra, e, bierzemy więcej punktów z życia na wszelki wypadek. E, myślę, że do obrony warto dorzucić. No i do many może. No i teraz tylko uzupełnię manę i życie i wracamy. No i wychodzimy i atakujemy ostatnią Wielką Brytanię, znaczy ostatniej ziemi, a ostatniej ziemię Wielkiej Brytanii.
Tutaj, także wzywamy ich do, do walki. No i teraz my musimy to, właśnie, zajebiście. No i w sumie ja się teraz nie boję, po prostu oni go dobiją. No i jak go powinien zabić na hita? Tak jest. Nie chcemy, przejmujemy wszystko. E, proszę mi pokazać, co my tu mamy. E, do ataku dorzućmy sobie pięć, czy cztery znaczy. E, no i co? I myślę, że na Hiszpanię zaatakujemy, nie? Hiszpanię zaatakujemy. Także Hiszpania, także His-, Hiszpania, przepraszam, ale muszę to zrobić. Wypowiadamy ci wojnę. Raz, dwa, trzy, wypowiadało, wypowiedziało ci wojnę naraz. Hiszpania, może Niemcy, Holandia i Marko, Marko. O Jezu, przepraszam, mogę to kaleczyć, to mocno. No i co? No i my to raz, dwa przejmujemy. Także pyk, o, tylko ja, wystarczyło, że ja to zrobiłem. Zdobyłeś terytorium, zajebiście. No i tutaj wyzywamy ich do broni. Mógłby się podać tak naprawdę, nie? No dobra, my od razu atakujemy. Bez dyskusji. Oczywiście dobrze, że nie mnie. No i ja go dobijam. No i tyle. No i Hiszpania jest nasza. Hiszpanii już nie ma. No nie ma. Eee, Portugalia. Portugalia będzie za chwilę. Także szybko sobie to ulepszymy. Eee, Austro-Węgrzy zostają sojusznikami z kimś tam. Eee, Portugalia jest gdzieś... Portugalia, wiem jaką ona ma flagę, ale jej nie widzę. Tutaj, o, właśnie, nie, to są... Co? To to nie jest Portugalia? Yy, to jak? A, weteran. Tak, takie coś. Ja myślałem, że troszkę inaczej. No ale dobra, może być. Może właśnie kojarzyłem godło. Tak, dobrze mówię? Godło kojarzyłem? Chyba tak. Dobra, to co? Atakujemy, wchodzimy. O, trzech na trzech. Eee, wyrównany pojedynek, nie mówię, że nie. Musimy to wygrać. O, idealnie. Teraz tak, ja biorę to, biorę to i to bez dyskusji. Pyk. Ja bym wziął tego. Pyk. Okej. Pyk. Pyk, okej. Wygraliśmy to, nie chcemy. Nie chcemy tutaj żadnych sojuszników. pięćdziesiąt pięć. No i myślę, że do obrony sobie dorzucimy. E, no i okej, tutaj już przejęliśmy e, wszystko, także jest zajebiście. Tutaj chyba ktoś zaatakował, nie, myślałem. E, tutaj jest Dania. Danię byśmy mogli zaatakować, nie? W sumie. Dania, Dania, Dania. Dania, chodź tu. Wypowiadamy ci wojnę. E, okej, oni też ci wypowiedzieli wojnę. E, wchodzimy na atak. Ile tu was jest? Aha, nie mogę nic zrobić, zajebiście. Także szybko pomijamy turę.
Coś rosyjskie, coś tam się wydarzyło. Oni nas atakują, ale jak my ich zaatakujemy, to oni nie będą mieli do czego wracać. Także niech sobie atakują. O, chyba całe wojsko tam wysłali. Do obrony nie wysłali nic. Dobra. Atakujemy. Dobrze, że nie mnie. Do widzenia. Okej. Danii już nie ma, także już atak nie, powie, nie, po, nie powiódł się. E, Szwajcaria, Szwajcaria, Imperium Rosyjskie, a to Norwegia, Norwegia. Czyli moglibyśmy zaatakować w sumie Szwajcarię, ale też za chwilę weźmiemy punkty many na szybko. E, punkty many i atakujemy. E, przepraszam, jak słabo mnie słyszycie, ale mam katar, bo mam alergię, no i wiecie. Mogę słabo, mogę słabo brzmieć, także bierzcie to na dystans, nie? W sensie wiecie, nie wiem, czy nie wyszło z tego masło maślane, także powiem jeszcze raz. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, bo mam katar spowodowany tym, że mam alergię, także no, niestety musicie się przygotować na taką ewentualność. Wiecie co, ja bym wziął coś za dwa pięćset, bo w sumie mi stać, albo nawet cztery. No ja, stać mi, a stać mnie, uuu. Dobra, bierzemy za trzy dwieście. E, mamy jakąś apteczkę tutaj możliwą? Ile to kosztuje? osiemset. Aha, osiemset, ale mnie na to nie stać. Ja patrzę jeszcze. Mhm. Dobra. sześćset pięćdziesiąt. Ty, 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 ty. Dobra, nie, na razie nie. Zakończamy tur na szybko. Okej. Grecji. Niektóre tam nie płacili podatków. Owy mędy. No i dobra, atakujemy Szwecję. Oni też wypowiedzieli wojnę. Także co, my tu lecimy. Okej, słabi. Okej, także możliwe, że uda nam się na raz go zabić. Okej, to już jest martwy. Okej. I tutaj też wchodzimy. O Jezu, on tylko sam tu jest. Eee, to by już go... Już papa. Nawet wystarczyło, że ja go pykłem. Dobra, także do ataku szybko sobie dodamy. sześćdziesiąt jeden. O nie, jeszcze mi zostało, ej. E, to sześćdziesiąt trzy. E, no i co? I tego już nie ma. Da, Dania mi się nie podoba. Znaczy nie, Dania to, to nie jest, tylko... E, jak to się nazywa? E, Yy, Norwegia, o właśnie, Norwegia. Norwegia, yy, jesteś atakowana z tego względu, że mi się nie podobasz. I to bardzo. Przykro mi bardzo. O, trzy na trzy i to w sumie taki nawet ładny pojedynek będzie. Także ja szybko bym go zabił. Okej. Pięknie, oni teraz pośpią. No i my ich dobijemy tak naprawdę, nie? Także pyk i pyk. Do widzenia. Dziękujemy. To była łatwa runda. Nawet, nawet strategicznie to zrobiliśmy w sumie. Jak na boty. A to już papa będzie. O nie. Tylko żeby mnie nie zaczepił, błagam. Jak mnie zaczepi, to będzie źle. A, będę musiał się uleczyć. Nie chcemy, nie, nie ma takiej opcji. No i teraz jesteśmy tak właściwie na Rosji. W sumie sąsiadujemy z Rosją mocno. E, zaatakowałbym teraz tą część. Ale wiecie co? Rosję bym zaatakował w sumie. Dobra, także, także jest git. Grecji już nie ma. Grecja jest gdzieś tutaj, z tego co kojarzę, nie? Nie wiem. Yy, Rosję bym zaatakował, wiecie? Rosję bym zaatakował. Yy, już tak bez dyskusji. Yy, także lecimy. Wypowiedziałem wojnę Rosji. Także lecimy. Pyk. Pyk. Ajajaj, nie podoba mi się ten z karabinem, ten... A, mnie pyknął. Do widzenia. Dobijcie go. Pięknie. Dobra, muszę się bez wątpienia uleczyć. Bez wątpienia się muszę uleczyć. Warszawa jest nasza. Moks, Moskwę zaatakujemy teraz. Sojusznicy. Raz, raz. I teraz my to musimy wygrać. No okej. No to my już go mamy na hita tak naprawdę. Pyk, pyk i pyk. I do widzenia, dziękuję za kraj. Okej. No i ostatni chyba rejon do nich należy. Nie, tu jest jeszcze, a widzisz, a to, to odzyskamy Kijów dla Ukrainy. Ach. Gorzej jak oni teraz nam zrobią plecu. No właśnie, oni teraz zaatakowali Warszawę, a my zaatakujemy Kijów. Także już nie, nie będą mieli z, e, granicy z e, Warszawą. A słabiacy. Także powinniśmy ich w miarę szybko tutaj sieknąć. Ja oczywiście biorę tego. Pyk. Pyk i pyk. Ok. Dziękuję. No i atak na Warszawę jeszcze jest. Ale my atakujemy ostatni kraj w sumie do Rosji należący. Okej, niech sobie strzeli. A, niech sobie strzeli. To oczywiście mnie. Dlatego nie lubię Rosji. Nie chcę z Rosji. W dupie ich mam. Okej. Otoczyliśmy w sumie cały kraj. Jeszcze tylko sobie tutaj wejdziemy na Imperium Rosyjskie, a właśnie.
Imperium Rosyjskie atakuje kto? Imperium Osmańskie. Okej, to poczekamy, aż może sobie przejmą. A, to jest co? Dalej tu jest jakaś bitwa, ja pierdaczę. To poczekamy. Dalej atakują, ja pierdaczę. Dobra, to wejdziemy sobie na... E, może Austro-Węgry zaatakujemy. Chyba tak. Austro-Węgry. To są oni i my im wypowiadamy wojnę. Ja się ich jakoś tak mega nie boję. E, jeżeli są tutaj we dwóch, to zaatakujemy. O Jezu, o Jezu, panie. My też musimy sobie życie dodać. Pyk, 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 pyk. sto sześćdziesiąt. No i tutaj do tego, do ataku. E, musimy szybko wejść sobie uleczyć, bo niestety nie mamy. Także za chwilę będziemy na wojnie. Atakujemy ich. O Jezu. Dobra, nie szkodzi. Niech oni sobie mnie poatakują. Oni są słabi. Okej. Jeszcze raz. Atakujemy go. Okej. Do widzenia. Powinniśmy sobie dodać do siły. O. Tutaj ich zaatakujemy. Tutaj nie ma... Jed... No jeden został. Też potężny, a, ale w miarę szybko powinno to pójść. Także pyk. Pyk. Dobi? Nie dobiję go. Ale ten go dobije. Pięknie. E, także jeszcze do ataku sobie dodamy. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa. Mm, dobra. Wchodzimy tutaj. Nie wchodzimy tutaj, bo nie mam tury. Okej. Teraz tam wchodzimy. Wchodzimy. Tak, okej, okej. Stop. O, pięknie, idealnie wręcz. Bo jakby mnie ten chciał zaatakować, to ja go mogę szybko pokonać. Pyk. Tamty może tamtego dobić. Pięknie. No i w sumie my kończymy tą turę. Do widzenia. Nie chcemy. Pięknie. Eee, uleczyłbym się póki co. Teraz zaatakujemy sobie Rumunię, Królestwo Rumunii. Mm, także... Które to jest Królestwo Rumunii? Ok, wypowiadamy im wojnę i wchodzimy na ich tereny. Tak dosyć gwałtownie, że tak powiem. Okej. O, dosyć słabi są. W przeciwieństwie do nas. Okej, możemy dostać po tyłku. Na początek, dobra. Byleby... No kurde, musiał mnie ruszyć. Który z nich ma najwięcej życia? O, oczywiście ten. Dobra, dobijcie go.
Kurwa, będziecie spali. Serio. Dobij go. Bij go. Ja go muszę dobić, naprawdę. Dobra. Także nie chcemy. Eee, musimy tutaj zaatakować Serbię. Serbię, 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 Serbia, Serbia. Okej. Atakujemy. Aha, no nie możemy zaatakować, okej. Teraz zaatakujemy. Eee, tak, tak, tak. Raz, dwa i trzy, cztery, pięć. Ojoj. Co to się powydarzyło tam? W sumie nie wiem, nie, nie przeczytałem. Ale dosyć ostro poleciało. Nas jest trzech. Oj, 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 oj. Jest zagrożenie, jest dosyć duże zagrożenie. Oj, oj, oj. Tu, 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 tu. Atakujemy go. Nie, który ma najwięcej do ataku? dwadzieścia sześć, dobra, go atakujemy. Pyk. Pięknie, pięknie. Nie miał kiedy, tylko właśnie. A, nie stać mnie na to. Uuu. Możemy to przegrać. Pierwsza walka. Dobra, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć, on ma trzy. Dobra, pyk. Muszę się uleczyć. Gramy pasywnie, bardzo ostro pasywnie. Ten, kurde. Mogą nas pozje-, mogą nas zjechać, mogą nas zjechać. Pyk. Mam nadzieję, że się wybronię. Dobra, jest, jest, uda się, uda się, uda się. Uff, pięknie. Nie chcemy. Dobra, ja się szybko uleczę, przyjmę sobie punkty tego. A może dodam do many właśnie, żeby mieć. Eee, szybko się coś uleczę, zdobędę manę, no i wracamy tam do walki. Nie wiem, jak to się stało, że nie zauważyłem e, Rosji w Warszawie ponownie. Także odzyskujemy Warszawę. Na szybko. Dobra, pięknie. No i w sumie my ich tu dobijemy, nie? Także pyk. Ja wezmę tego. No i ty go dobi. Pięknie. Te styki. Ja sobie ulepszę y, atak. I chciałbym zaatakować e, Bułgarię. Bułgaria jest moim wrogiem, także wchodzę tam bez, bez pytania. Ile ich tam jest, kurwa? Czterech, nie? Oni zaatakowali nas, a my im zrobimy plecy. Okej. Przede wszystkim. Ile ich jest?
Też bym go zaatakować. Zaatakował. Okej. Plask, plask, klask, klask. No i ładnie. Okej. Ile nam jeszcze zostało? Zostało nam łącznie trzy państwa do ataku, żeby wygrać. Także jeszcze raz tutaj wchodzimy. Wchodzimy bez dyskusji. Eee, od razu ja bym zaatakował tego na górze. Tak jest. Dobra, ja go dobiję. Dobijcie go. O, pięknie. Eee, do ataku. Tak. Jeszcze tutaj wejdziemy. No, ile się uda. Tak, udało się. Pięknie. No i my to kończymy tak naprawdę, nie? osiemdziesiąt osiem, także pyk. Pyk. Pyk, o Jezu. Może nas ciachnąć. Spokojnie. Pyk. Okej. Nie chcemy. Eee, tutaj jest... Kto to jest, kurde? Rosja. Z Rosją będziemy się bić za chwilę. Dobra. On tam nas zaatakował, okej. Eee, Ale on jest słaby. Z tej strony przynajmniej. Myślę, że od razu go zaatakujemy. Pyk. No i ja go dobiję. Pięknie. Lecimy teraz, yy, dodamy sobie szybko yy, do ataku. Także wchodzimy jeszcze tutaj do Rosji. No i Rosja przestaje istnieć. Chyba. Trochę to skopałem. Oczywiście mnie musi uderzyć. Okej. Który ma najwięcej życia? Ten ma najwięcej życia, ja go zabiję. Zabij tego. Aha, zajebiście. Postanowię się spać i teraz mnie uderzy, nie? Zabił ciebie. Okej. Pyk, do widzenia. Yy, Okej. Rosji już nie ma, także jest zajebiście. Ja mam sto do ataku i sto życia ponad. Yy, czy jest jeszcze jakiś cel? Tak, Norwegia. Norwegia jest gdzieś chyba tam, nie? Tak, dobra, dyplomacja. Wypowiadamy ci wojnę. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobranoc. Koniec tury. Eee, Okej. Eee, atakujemy. Okej. Okej. No i to jest ostatnia walka w tej grze, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie lajkować, subskrybować, jeżeli tego nie robicie. Napisać komentarz, to byś, co byście mogli poprawić na moim kanale i tak dalej. A ja co, przejmuję ostatnią broń, jeszcze to, a nie, nie mogę, dobra, patrzcie na to, jak ich dobiję, pa. Krytyczny. No i dziękuję. Udało nam się przejąć całą grę, także całą grę, nie, czekaj, jeszcze jest coś.
A nie, po prostu wystarczy zakończyć turę i po prostu to już koniec. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie tego wspaniałego odcinka. Jak już mówiłem, możecie subskrybować, lajkować, napisać komentarz i udostępniajcie gdzie tam chcecie. Discordy, nie Discordy, jakieś fan, na fanpage'a, Snapchata, się da, nie wiem. Gdziekolwiek chcecie, róbcie co tam uważacie. Ja bardzo wam dziękuję. Wygraliśmy, zdobyliśmy cały świat. No i patrzcie, ile teraz będziemy zarabiać. Ach, trzymajcie się, na razie, na razie, no i do następnego odcinka. Ejo.